Za nami 15. edycja Hoffer Superhit Festiwal w Działdowie. Wydarzenie cieszy się ogromnym zainteresowaniem.
Festiwal ma swoją rangę, renomę, cieszy się dużym zainteresowaniem, stąd właśnie zawsze duża liczba zgłoszeń. Różnie to jest w przedziale gdzieś od 60 do nawet 110 zgłoszeń do festiwalu. No i w większości są to osoby, które naprawdę prezentują już bardzo wysoki poziom.
Można więc śmiało powiedzieć, że jury każdego roku ma twardy orzech do zgryzienia.
Szczerze mówiąc, bardzo im współczuję tego trudnego zadania, ale po to bierzemy najlepszych fachowców w Polsce, żeby temu zadaniu podołali. I wierzę, że w tym roku także tak będzie i myślę, że większość będzie zadowolona z tego werdyktu. Będzie on jak najbardziej obiektywny i satysfakcjonujący dla tych, którzy przyjechali tutaj.
Dla młodych wokalistów jest to też szansa zaprezentować się przed gwiazdami polskiej sceny muzycznej. Wystarczy wspomnieć, że w tegorocznym składzie jury znalazły się takie postaci jak Margaret, Grażyna Łobaszewska i Czesław Mozil.
Tak naprawdę ten festiwal jest już rozpoznawalny, ma swoją markę w całej Polsce. Przyjeżdżają tutaj osoby, które biorą udział w tym festiwalu z całej Polski i tak naprawdę wierzymy, że jest to być może pierwszy taki poważniejszy krok ku większej karierze. Wszystkim uczestnikom tego festiwalu zawsze życzę, żeby wracali do nas już jako gwiazdy na Dni Działdowa, czy chociażby jako gwiazdy wieczoru na takie festiwale.
Młode, rozwijające się talenty niewątpliwie warto wspierać.
Wspieramy też, chciałem podkreślić, że w tym festiwalu biorą udział także osoby z Działdowa i w jego historii bywało, że wygrywały i nie dlatego, że były z Działdowa, tylko dlatego, że były takie dobre. Natomiast chcę powiedzieć, że my zawsze wspieraliśmy i zawsze będziemy wspierać kulturę, natomiast tutaj chylę czoła przede wszystkim przez wszystkimi przedsiębiorcami, którzy tak naprawdę swój udział mają znaczny w tym festiwalu i bez ich obecności miasta nie byłoby stać, żeby z taką pompą świętować kulturę w Działdowie.
Sponsorzy festiwalu nie kryją swojego podziwu dla występujących.
Podziwiam, ta młodzież po prostu jest tak przygotowana, to jest tak wysoki poziom, że to jest coś niesamowitego.
Warto więc posłuchać choć fragmentu występów młodzieży.
Ja się bawię twoimi włosami i jak mi się marzy, by z tobą znów wracać. Miną te dni, Lata ty zapomnisz jak na śmierć o mnie. Będę w czerni koronkach, gdy odwiedzę cię w zapłytkim śnie.
Jak Państwo słyszą, poziom prezentowany przez młodzież jest bardzo wysoki. Wydarzenie od lat gromadzi tłumy, chociażby ze względu na jego organizację.
To jest, że tak powiem, perfekcyjnie wykonane, zwłaszcza Sławek Rutkowski, który to robi w zasadzie, to dla mnie to, jak patrzę na to, to dla niego to jest pasja, nie? Więc to jest po prostu zapięte na ostatni guzik. Szacun dla niego.
W planach wspomnianego dyrektora Miejskiego Domu Kultury w Działdowie już pojawiają się plany związane z kolejnymi edycjami.
Oczywiście, że gdzieś już są pewne myśli, kogo zaprosimy, czy coś zmienimy w samej formule festiwalu. Tu też pojawiają się pomysły, czy nie zastosować dodatkowych wyróżnień na przykład za autorskie kompozycje. Do tej pory tego nie robiliśmy, więc jest to też kolejny jakiś taki pomysł, myślę, warty przemyślenia. Mamy na to rok czasu i zastanowimy się, czy nie warto wprowadzić kolejnego elementu do imprezy.
Pozostaje więc pogratulować wszystkim młodym artystom i wyczekując kolejnych edycji festiwalu, pozostawić Państwa w wyjątkowej muzycznej atmosferze zgotowanej przez tegoroczną gwiazdę wieczoru, Margaret.
Pokaż, co na sercu masz, jakby zawalił się świat, to jak goję rany nie czas. A teraz tańcz, głupia, tańcz. Na dole byłam nieraz, by na utratę nie ja, to jak goję rany nie czas. O, a teraz tańcz, głupia, tańcz. Tańcz, głupia, tańcz. Tańcz, głupia. Już w butelce nie dopłyną trąd, dzisiaj jest moją siłą. Nocami mam tak świadome sny, krzyczę, ale i tak nie usłyszą. Mój niebieski sentyment, chcę piosenki. Hej! Pokaż, co na sercu masz, jakby zawalił się świat, to jak goję rany nie czas. O, a teraz tańcz. Na dole byłam nieraz, byłam tak, to jak goję rany nie czas. O, a teraz tańcz.